Naszym gościem jest doktor Ludwik Kotecki, ekonomista i członek Rady Polityki Pieniężnej. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Panie doktorze, no więc to było oczywiste w środę, że to przynajmniej się tam wydawało tutaj w newsroomie, ale chyba szerzej też była taka opinia, że coś nowego w tych danych zobaczyliście. Coś, czego my spo, po, spoza Rady, zwykli zjadacze informacji ekonomicznych, jeszcze nie widzimy. Może w tej projekcji inflacyjnej coś już jest takiego, co stanowi te, te dane, o których prezes Glapiński powiedział, że no po prostu ta obniżka no to jest reakcja na to, co w danych było widać.
No, bardzo dobrze pan to właściwie zdiagnozował. Znaczy, no oczywiście waż, bardzo ważnym elementem dla Rady zawsze jest projekcja inflacyjna. No i ta projekcja uspokaja, znaczy ona po raz kolejny zresztą, bo już marcowa była bardzo dobrą projekcją, no ta jakby potwierdza albo nawet jeszcze pogłębia tą, ten, ten optymizm, jeżeli chodzi o inflację. Inflację, którą no w lipcu, bo jesteśmy w lipcu, ale inflacji jeszcze nie znamy za lipiec, pod koniec lipca zobaczymy tą pierwsze szacunki. Prawdopodobnie zobaczymy inflację na poziomie poniżej trzech procent już w lipcu, tak? W związku z tym wydawało nam się, i to potwierdza właśnie między innymi projekcja inflacyjna, która moim zdaniem jest nawet, bym powiedział, lekko pesymistyczna, jeżeli chodzi o, o ten optymizm, żeby tak już nie uciekać od optymizmu.
Hmm. Ostrożna, nazwijmy to ostrożna.
Ostrożna, okej, okej, ostrożna. No, bo wydaje mi się, że, że może być jeszcze lepiej, szczególnie w czwartym kwartale, bo tam jest to założenie o tych taryfach, no, o tych starych taryfach, które no moim zdaniem to założenie jest bardzo mało realistyczne. Znaczy, że wrócimy do cen prądu na poziomie sześćset dwadzieścia trzy złote za megawattogodzinę. No, wydaje mi się to bardzo, bardzo mało prawdopodobne. W związku z tym inflacja w czwartym kwartale nie podskoczy i pozostanie poniżej trzech procent. I dlatego obniżyliśmy stopy.
Jasne, no ale rozumiem, ale patrzę na ten wykres, w którym ostatni słupek pokazuje odczyt wstępny C P I, który poznaliśmy w piątek. Widzę cztery i jeden. Słyszę pana, słyszałem wcześniej komercyjnych ekonomistów w, z kilku banków, z którymi rozmawialiśmy. Wszyscy mi mówią, że właśnie ta lipcowa będzie niska, ale no, trochę mi tutaj mózg eksploduje z cztery jeden na trzy, a ja myśl, myślałem, że trzy siedem, no trzy osiem, ale, ale co, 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 co spowoduje, że będzie taki To czemu nie dwa i pół, jak było w czerwcu zeszłego roku?
Tak. Nie, nie, nie. Tu nie ma, nie ma żadnej pomyłki. Już, już wyjaśniam. Już, już wyjaśniam. A właśnie, ba-, o, bardzo dobrze pan tutaj zauważył. W czerwcu dwa dwadzieścia cztery było, była niska inflacja i nagle w lipcu się zrobiła wysoka. No był to efekt częściowego odmrożenia właśnie cen, cen prądu. No i teraz ten efekt nam wygaśnie właśnie w lipcu. I, i sam, samo, samo, te, samo wygaśnięcie tego efektu obniża inflację o jeden przecinek sześć. Czyli jak sobie odejmiemy od tego cztery, cztery jeden w czerwcu, te jeden przecinek sześć, no to właśnie lądujemy mocno poniżej trzy procent. No ale oczywiście procesy cenowe postępują, tam będzie wprowadzenie opłaty mocowej, która dla odmiany podwyższy lekko inflację, potem będą nowe taryfy na gaz, które lekko obniżą inflację, no i oczywiście inne towary i usługi konsumpcyjne, które w różny sposób się zachowują. Tak czy inaczej, inflacja no, moim zdaniem zejdzie poniżej trzech i to jest, i to jest, tak jak powiedziałem, dosyć ciągle jeszcze ostrożny szacunek, bo są tacy, którzy mówią, że ona już będzie w lipcu na poziomie dwa i pół. Moim zdaniem będzie lekko powyżej dwa i pół, ale, ale poniżej trzech.
Poniżej trzech. Inflacja poniżej trzech. To <clears throat> pamiętam, jak dyskutowaliśmy, czy będzie dwadzieścia procent, czy nie będzie.
Tak.
To znowu nie było tak dawno. No to aż się w, w, trudno przyzwyczaić do rozmowy na ten temat.
To tak.
Nie, no ale dobrze, to w takim razie pyta...
Ale wracamy do normalności. Wracamy do normalności.
Tak, i oby, i, no właśnie, i teraz chciałoby się powiedzieć, i oby ta normalność jak najdłużej została, to ja rozumiem, że jak zejdziemy poniżej trzech, to nie oznacza, że będziemy mieli w kolejnych miesiącach już taki błogostan, e, tylko wciąż będziemy się zmagać z różnego rodzaju takimi lekkimi wzrostami. Do, do jakiego poziomu wrócimy gdzieś do czterech jeszcze w tym roku? Czy, czy uda się już nie wrócić?
Mm.
Czy...
Uda się nie wrócić. Ja mam nadzieję, że uda się już nie wrócić do, do trzech, czy to powyżej trzech. To znaczy, że pozostaniemy w tym przedziale dwa i pół, trzy, tak? No, przez pozostałe miesiące tego roku. Natomiast my ciągle, my, mówię teraz Rada, ale też ja tutaj podzielam większość, jakby większość opinii tutaj członków Rady, że my raczej powinniśmy pozostać ostrożni. Znaczy jest jeden element, który ciągle gdzieś tam musimy, o, o którym musimy pamiętać, to jest inflacja tak zwana bazowa. Ona też zrobiła karierę w ostatnich tam latach. Ona ciągle pozostanie poniżej, powyżej trzech procent. Znaczy o ile C P I nam tu rzeczywiście spadł, spada i, i będzie spa-, i spadnie rzeczywiście w lipcu poniżej trzech, to, to, to ta bazowa, czyli ta nasza krajowa, tak niektórzy mówili, inflacja ciągle będzie powyżej trzech. Tak? Czyli tutaj to wskazuje, że na inflację w Polsce dosyć mocno oddziaływały czynniki takie zewnętrzne, ceny surowców na przykład, tak? Ceny ropy i tak dalej. I one nam sprowadziły ten, tego C P I-a na, do poziomu poniżej trzech procent. No, ta, ta krajowa, nazwijmy, ta część krajowa inflacji ciągle jest lekko powyżej trzech procent, dlatego powinniśmy tutaj sobie ostrożnie schodzić z tymi stopami i, i zakładam, że to, to się będzie działo, tak? No tutaj tu znowu nie ma kontrowersji.
Dobrze.
Nie chcą, nie chcą członkowie za, wprost tak mocno powiedzieć, że to jest początek cyklu, ale jednocześnie nie wykluczają dalszych pod-, obniżek. No to nie jest deterministyczne, tak?
Ale panie, panie, panie doktorze, a to czy, czy mogę pana prosić, żeby pan, pan opowiedział swoje stopy procentowe na następne półrocze i na kolejny rok?
Mhm. Jasne. Jasne. O-
Czego w takim razie mamy się spodziewać? No bo ten, jakby rozumiem, że ta inflacyjna sytuacja jest taka no dosyć już inna niż to, do czego byliśmy jeszcze przyzwyczajeni, na co narzekaliśmy, no ale to teraz mielibyśmy takie oczekiwanie, że no to z tymi stopami to tam będziecie dosyć poważnie um, je ścinać, bo gdybyśmy przyjęli, że inflacja będzie mniej więcej tak gdzieś na poziomie dwóch i pół procent, trzech procent, to stopy procentowe jakie powinny być i jak szybko?
I to tutaj od jakiegoś czasu ja komunikuję, że, że mi się wydaje, że i to jest moim zdaniem ostrożne, chociaż niektórzy uważają, że jestem takim gołębim członkiem, ale to, to, nie, to naprawdę nie, nie chodzi o gołębiość czy, czy jastrzębiość. Mianowicie, wydaje mi się, że w tym roku jest przestrzeń na co najmniej jeszcze jedną obniżkę, bo ja mówiłem o stu punktach w całym roku, no to zrealizowaliśmy siedemdziesiąt pięć procent tego, tych stu punktów, ale, ale to może być nawet sto dwadzieścia pięć w sumie, czyli jedna albo dwie obniżki w tym roku i kolejne sto punktów bazowych w przyszłym. To jest moim zdaniem, wydaje się na dziś oczywiście, bezpieczny scenariusz, tak? Oczywiście to będzie rozłożone, nie będziemy ciąć tych stóp, tak zakładam, właśnie takimi krokami pięćdziesiąt punktów czy, czy nawet więcej, bo to, bo to było rzeczywiście dostosowanie w maju. My żeśmy dostosowali inflację, nie stopy procentowe, przepraszam, po długim okresie nie, robi, nie, nie podejmowania żadnych decyzji.
Tak.
Przypomnę, przed, przed majem to, była, to był październik dwadzieścia trzy, kiedy, kiedy stopy spadły. No ale teraz to już wchodzimy jednak, chcąc nie chcąc, w pewien cykl.
Tak. Panie doktorze, no to co? Za rok o tej porze około trzech procent stopa referencyjna?
No nie, y, chyba jeszcze nie, ale poniżej, zakładam, że to będzie poniżej czterech.
Ludwik Kotecki, ekonomista, członek Rady Polityki Pieniężnej, był naszym gościem. Dziękuję serdecznie.